Witamy w Kinguinie w Gdańsku, gdzie widzimy się, proszę Państwa, trzeciego września w sobotę o godzinie osiemnastej. Kolejny turniej P V P w Pokemon Go, tym razem będzie to Timeless Cup. Po upgrade'zie, że tak to powiem, factionsowym. Będziemy to rozgrywać oczywiście na zasadach Sith Roadowych, na Sith Roadzie, więc jeżeli nie masz konta na Sith Roadzie, chcesz przyjść, będzie przypięty y, link na dole pod tym filmem do mojego kolegi Patsona, który y, łopatologicznie tłumaczy na takim filmie, jak założyć konto na Sith Roadzie. Nawiązując do tego, że jesteśmy w temacie P V P, już w najbliższy weekend, proszę Państwa, są Mistrzostwa Świata P V P Pokemon Go w Londynie, gdzie Nickname, czyli nasz, że tak powiem, zwycięzca chociażby ostatniego turnieju i tutaj nasz gdańszczanin, kolega z Pokemon Go, będzie walczył o tytuł Mistrza Świata w Pokemon Go. Możecie zobaczyć sobie we wcześniejszych odcinkach wywiad z nim, po tym jak wygrał regionalsy, dzięki którym zakwalifikował się na te mistrzostwa, więc trzymamy już w najbliższym, najbliższy weekend trzymamy dla niego kciuki. Wracając do turnieju. Wiemy kiedy, wiemy gdzie. Nagrody mamy od, proszę Państwa, od Kruxa, czyli sprzęt gamingowy, jak myszki, klawiatury, słuchawki. Mamy autokecze od Brooka, tak jak ja na swoje ręce używam i dobrze wiecie, jak to zajebiście działa. Od Brooka również będą inne gadżety. Od Bastacentershop będą karty Pokémon, będą karty pewnie też Pokemon Go, nie tylko Pokémonów, ale pewnie też przewidzę te dodatek Pokemon Go również na nagrody. Wracając do tego, co to jest Timeless Cup, jakie Pokémony tam używamy, co możemy, czego nie możemy. Ja już swoją ściągawkę odpalam i wygląda to w ten sposób, że wybierasz, wybieramy naszego startera od pierwszej do piątej generacji i mówimy tu tylko wyłącznie o starterach. Czyli na przykład z pierwszej geny wybieramy sobie Bulba, Squirtla, czy Charmandera, czy jego ostatnią formę. I tak możemy z każdej generacji od pierwszej do piątej. Potem wybieramy kolejne pięć Pokemonów, gdzie te Pokemony nie mogą być ani Shadow, ani nie mogą być legendami, nie mogą być mitycznymi, nie mogą być megasami i nie mogą, że to być Sableye, Umbreon, Drapion, Walrein, Pachirisu i Nidoqueen. Również Pokemony, yy, które mają restrykcje, których nie, których nie możemy używać.
To są Pokemony, których możesz użyć.
Tak, no dobrze, no których nie możemy używać. <clears throat> Znaczy, których możemy używać. <laughs> Przepraszam, których możemy używać, muszą mieć type.
Typ: walczący, latający, normalny, psychiczny, stalowy, wróżkowy bądź smoczy. Jeżeli Pokémon zawiera jeden z tych typów, który został przeze mnie teraz wymieniony, on może brać udział w tym turnieju w twojej drużynie, która składa się zawsze i wyłącznie z sześciu Pokémonów. Jeżeli ten Pokémon nie zawiera jednego z tych typów, bądź jest Pokémonem wymienionym, którego przed chwilą wymieniałem, bądź jest Shadow, czy jest legendą, niestety nie możesz brać udziału. Zresztą w ogóle drabinka, a raczej nawet nie drabinka, yy, P V Poke ci to powie, ale nawet y, nie będzie można no, na Seafroadzie tego po prostu wprowadzić, tak? Tak to, proszę Państwa, działa. Więc jeszcze raz przypominam, że trzeciego września w sobotę o godzinie osiemnastej, to jest właśnie zmiana, pamiętajcie, w sobotę o osiemnastej, nie w niedzielę jak zawsze, tylko w sobotę o osiemnastej, żeby można było sobie walnąć drineczka. Widzimy się w Kinguinie w Gdańsku, w Metropolii. Serdecznie zapraszam.